Przechodzimy do jeszcze jednego bardzo e, ważnego zagadnienia, to znaczy do kwestii tworzenia się peptydów, e, czyli związków, które są połączeniem aminokwasów. Aminokwasy lubią się ze sobą łączyć. Troszeczkę to, to jest tak jak w przypadku estrów, że e, e, jedna e, czy, czy grupa e, karboksylowa w estrach łączyła się z grupą e, hydroksylową w alkoholu. A tutaj jest podobnie, tylko że grupa karboksylowa łączy się nam, łączy się nam z grupą aminową, dokładnie z jednym z e, atomów, e, no właśnie z tego, e, z tej grupy aminowej, czyli z jednym z wodorów. Tutaj sobie zaznaczmy całą grupę aminową, żeby to było widoczne. I te dwie grupy łączą się ze sobą i powstaje nam wiązanie zwane wiązaniem peptydowym, czyli zobaczmy sobie to z bliska, co tu się wydarzyło. Tworzy się taki element, właśnie tutaj, w tym miejscu na czerwono zaznaczony został. I wydziela się nam cząsteczka wody, czyli podobnie jak w przypadku reakcji estryfikacji, wydziela nam się cząsteczka wody w wyniku tworzenia peptydu. I co nam to generalnie daje? Peptydy są to e, związki, które przy określonej ilości aminokwasów można, będziemy mogli nazywać białkami. Czyli jeżeli mamy sto aminokwasów w łańcuchu peptydowym, przynajmniej, no to mamy do czynienia już w zasadzie z białkiem, tak można by powiedzieć. Yy, dlatego tutaj taki jest pomost pomiędzy pojęciem aminokwasu a białka. Właśnie yy, yy, tak łączą się aminokwasy i yy, tworzą peptydy, a wystarczająco długie peptydy można, tworzą, e, tworzą białka. No i tutaj jeszcze jedna rzecz, którą, um, którą, o którą mogą Was zapytać nauczyciele w szkole, czyli e, jak nazywamy peptydy złożone e, z konkretnej ilości aminokwasów. Czyli mamy, e, jeżeli mamy dwa aminokwasy, tak jak było na poprzednim przykładzie tutaj, mamy jeden aminokwas i drugi aminokwas, tworzy się, tworzy się peptyd związany z, yy, złożony z dwóch aminokwasów, no to wtedy mamy dipeptyd.
Gdy mamy trzy aminokwasy, tworzy się tripeptyd. Jeżeli mamy cztery aminokwasy, tworzy się tetrapeptyd. I tak dalej. Ale generalnie wystarczy, że zapamiętacie sobie te trzy nazwy i to powinno Wam w zupełności wystarczyć na lekcji. Więc tutaj wykrzykniki jakieś sobie postawimy, żebyście zwrócili na to uwagę, że to jest dosyć ważne, żeby te nazwy kojarzyć.